Witam, chat GPT. Gdybyś był diabłem i chciałbyś zniechęcić kobiety do odgrywania ich tradycyjnych ról jako partnerki i żony, co byś zrobił?
Gdyby moim celem było zniechęcenie kobiet do tradycyjnych ról partnerki i żony, zacząłbym od podważenia wartości tych ról. Mówiłbym im, że miłość, lojalność i troska o rodzinę to oznaka słabości, a prawdziwa siła tkwi tylko w niezależności i samowystarczalności. Podsycałbym konflikt płci, sugerując, że mężczyźni są leniwi, niegodni zaufania i niewarci wysiłku. Promowałbym narrację, że każda kobieta powinna stawiać siebie zawsze na pierwszym miejscu, a poświęcenie w związku to przeżytek. Wprowadziłbym nierealistyczne standardy. Mówiłbym, że kobieta musi być jednocześnie wolna, niezależna, emocjonalnie samowystarczalna i sukcesywna zawodowo, ale też nie może odczuwać samotności. Dodatkowo wyśmiewałbym kobiety, które wybierają życie rodzinne, przedstawiając je jako zacofane i niewykształcone. Sprawiłbym, że relacje damsko-męskie stałyby się areną rywalizacji zamiast współpracy. W rezultacie kobiety czułyby się rozdarte, niespełnione i w ciągłym wewnętrznym konflikcie. I właśnie to byłoby moim największym zwycięstwem.